Celestyn po rezygnacji zniknął z życia publicznego, a kardynał Ratzinger zostaje w Watykanie. Nie wraca do świeckiego imienia i nie zostaje z powrotem kardynałem. Co więcej, nadal nosi białą szatę, typowo papieską. Zachowuje swój herb papieski. Ludzie dalej zwracają się do niego jego świątobliwość. I co ciekawe, przy zaprzysiężeniu gwardzistów szwajcarskich nadal mamy dwa herby papieskie. Jeden Benedykta szesnastego, drugi Franciszka. A sam Franciszek? On często mówi o sobie po prostu biskup Rzymu, a nie papież. I na co dzień nosi zwykły pierścień biskupi, a pierścień papieski zakłada tylko przy bardzo ważnych okazjach. I co? I wtedy nie pozwala tego pierścienia sobie czy wiernym całować. Mieszka w domu świętej Marty zamiast w pałacu apostolskim, jak przystało na papieża. Czy to tylko formalność, czy może jednak coś więcej? Ta nietypowa podwójna obecność w Watykanie sprawia, że niektórzy zaczynają mówić o dwóch papieżach. I tu rodzi się mnóstwo pytań, także tych bardzo niewygodnych. Który z nich jest prawdziwym papieżem, skoro mamy dwóch? Najlepsze w tym wszystkim jest to, że o takiej sytuacji wspominali wizjonerzy Kościoła katolickiego już kilkaset lat temu.